Witam wszystkich, tu Hikomikos i zrobimy rozpakowanie boosterka japońskiego Pokemon Plasma Gale. Poprzednim razem trafiła mi się Lugia E X. No zobaczymy, czy będzie coś fajnego tym razem. Mamy tu karty takie jak e, Czapko, e, Śmietnik, trzecia forma to jest Guldur? Nie. E, Togepi, Magnemite, Magneton i Beartic. No i chyba to wszystkie boosterki, jakie miałem do tej pory. Zwykły rare. Um, chyba już nie mam boosterków właśnie Plasma Gale, więc to by było na tyle. Jeśli jakiś jeszcze znajdę gdzieś, to z pewnością go rozpakuję. A jak, wow. A jak nie, no to zamówię jeszcze koreański set. Yy, właśnie. To komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknijcie w subskrybuj na dole i wejdźcie na mój profil facebook kropka com ukośnik Hikomikos. Dzięki, na razie, cześć.